Hello guys, witam was w kolejnym odcinku rozwiązywania zadań z O M A. Dzisiaj zadanie super szybkie, super przyjemne, śledzik na raz. E, więc tak, polecenie. Trójkąt A B C, styczny do okręgu. Yy, zachodzi taki warunek. No i mamy wykazać, że jakiś tam kąt jest prosty. Rysunek. Ja rysunek zrobiłem w GeoGebrze, gdyż jestem dorosły i dorośli ludzie mogą robić sobie rysunki w GeoGebrze. Um, wam nie zalecam. Patrząc po statystykach YouTube'a. <laughs> Dobra. Yy... Wykazać, że kąt C P Q jest prosty. Okej. No najpierw zacznijmy od dorysowania tego, co chcemy zrobić. Czyli dorysujmy sobie C P. Mm. I to wszystko. I teraz tak. No zauważmy kilka podstawowych faktów. Po pierwsze, te proste są równe. Te odcinki są równe, czyli że A P jest równe A Q jest równe X, bo są styczne. Dalej zauważmy, że, że prosta P B jest równa prostej R B, odcinkowi R B jest równy jakiś Y, no bo one również są styczne. I na koniec zauważmy, że te duże proste, czyli te duże odcinki, czyli Q, C Q i odcinek C R, tam równe, nie wiem, ileś, napiszę jakieś Z, również są styczne do okręgu. No więc teraz oznaczmy sobie. Niech A C to jest jakieś P i C B to jest jakieś Q. No to możemy zapisać taki układ równań. No po pierwsze z tego możemy napisać, że to napiszę tutaj jeszcze na rysunku, że P X plus Q Y są równe, no bo są styczne. I po drugie możemy przypisać ten warunek, tylko że w naszym języku zmiennych, które oznaczyliśmy na rysunku, czyli trzy A C, trzy A C to jest trzy P, to jest równe A B. Momencik.
Dobra, teraz powinno być lepiej. Eee, trzy P to jest A B, czyli x plus y plus B C, czyli Q. No i teraz zauważmy, że to y plus Q siedzi tutaj, a to jest równe P x, czyli po prostu rozwiązujemy układ równań. trzy P to jest x plus P plus x, czyli to jest dwa x plus P, czyli dwa P to jest dwa x, czyli x to się równa P. Super. Czyli z tego wynika, że A P jest równe A C. Znaczy z tego rysunku oczywiście tak nie wynika, ale w ogólności tak będzie, jest równe A Q. No i to już jest koniec zadania, no bo z tego wynika, że trójkąty A P Q i trójkąt C A P są równoramienne. No a z tego wynika, że możemy oznaczyć te kąty, które są przy odpowiadających. Tutaj napiszę x to się równa P. No i widzicie, tutaj jest ten sam kąt co tutaj. I tutaj jest ten sam kąt tutaj. I tutaj jest ten sam kąt co tutaj. No więc możemy zapisać już taką końcową równość, tak? Ale zauważmy, że to jest suma kątów w trójkącie C Q P. Czyli możemy po prostu zapisać, że alfa plus alfa plus alfa plus alfa to jest sto osiemdziesiąt stopni. No czyli alfa to jest czterdzieści pięć stopni. Czyli wynika z tego, że kąt C P Q jest równy dwa alfa jest równy dziewięćdziesiąt stopni. No, koniec zadania. Um, zadanie super, super mi się zadanie podobało. Zadanie jest świetne, zadanie jest szybkie, takie powinny być zadania na O M A. dziesięć na dziesięć. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów i dajcie mi znać, jak muzyczka z jazzem. Siemanko.